Bo to ja tu przychodziłem.
Co?
Nie byliśmy nawet blisko.
Ja stąd wychodzę! Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj mam gościa bardzo specjalnego, Dariuss Rose.
<laughs> Cześć wszystkim, w ogóle wiesz co, po pierwsze dziękuję za zaproszenie, a po drugie nie wyobraźcie sobie, jakie to jest niesamowite uczucie, kiedy oglądacie kogoś za dzieciaka, wychowujecie się na kimś, a później ta osoba ma zaproszony odcinek, no po prostu mega to jest słodkie, naprawdę, wiesz, ja cię pamiętam za, mega się jaram, ja cię pamiętam z czasów JAPANA zjadam, ja oglądałem, tak wiesz, ale to jest naprawdę, to jest, no niesamowite to jest przeżycie dla mnie.
O, tak, jarasz się. O, ale... A stresujesz się?
Wiesz co? Nie.
<laughs> Już nie.
<laughs> Nie, już nie, ja się chyba takimi rzeczami zbytnio nie stresuję.
Ale to bardzo dobrze. W ogóle poznaliśmy się już parę razy przed, w sensie za kamerą i stwierdziliśmy, że nagramy razem odcinek, bo naprawdę ja czuję z tobą taki vibe, że to jest niesamowite.
Ja to samo nie zliczę, ile było, słuchajcie, próśb o to, żebyśmy nagrali coś razem.
<laughs>
Tak mega dużo, powiem ci, że mój TikTok to po prostu było, a kiedy zamiana kosmetyczek z Darką, albo kiedy coś nagrasz z Darką i wiesz, i ja sobie myślę, ojeju. Mówię, to musiało się wydarzyć w pewnym momencie.
Tak, więc czekajcie na zamianę kosmetyczek też, bo będzie.
Oczywiście.
A dzisiaj będziemy jeść. Ale <laughs> to będzie wyjątkowy odcinek, dlatego że będziemy mieć bardzo dziwne smaki chipsów.
Kocham jeść. <laughs> O, kocham chipsy, to po pierwsze. <laughs>
Ja też lubię chipsy. Ale to nie będzie aż takie proste, bo będziemy musieli zgadnąć, jakie to są smaki, będziemy z sobą konkurować i będzie kara na koniec.
Gadnąć. Okej.
I powiem ci od razu, co to będzie, żebyś mógł się przygotować.
<laughs> No, boję się.
Więc uwaga, ta osoba, która przegra, będzie musiała na TikToka wrzucić... <laughs> A ty już...
A ja tak... <laughs> Bo to ja to przychodziłem. <laughs> No,
Wszyscy tak reagują, jak do mnie przychodzą.
no, a ja tak, już tak.
Na TikToka będziemy musieli wrzucić fakt o sobie, który przygotuje druga osoba.
Ej, mega dobra.
I dopiero potem, już po odcinku, możesz jak chcesz wrzucić wyjaśnienie, albo ja też mogę wrzucić wyjaśnienie.
Dobra, ej, mega dobre, ej, dobre to jest, no, powiem ci.
Tak?
Wow.
O, ja myślałam, że powiesz, Aga, słuchaj, lubię cię, ale wychodzę.
Ale nie. <laughs>
<laughs>
Nie wiem, co byś musiała naprawdę zrobić, żeby Darka powiedziała, a wiecie co, wychodzę, pa. Ja już tyle w swoim życiu przeżyłem, że oj, kochana.
O, też prawda, też prawda.
No.
Dramy, dramy w zasadzie.
Cały czas.
Jeżeli chodzi o zasady, to jeżeli w ogóle nie będziemy wiedzieć co i jak, to możemy użyć, uwaga, uwaga, koła.
Mhm. <gasps> Oh my god, ej, ale to jest dobre, no i co?
I mamy tak, ABC, czyli podpowiedzi, że mamy na przykład 3 różne smaki do wyboru i wybieramy, który to będzie.
Mhm. No.
I mamy jeszcze gwiazdki i to są podpowiedzi, typu na przykład jest to smak zbliżony albo coś tam, coś tam. Taki challenge.
Ale jak to jest przekminione, I love it.
Słuchaj, siedziałyśmy i kminiłyśmy, jak to zrobić, żeby było.
Bardzo dobre. Cudowne jesteście.
A więc każdy z nas ma długopisy, będziemy sobie zapisywać, o jakim smaku myślimy, a jeżeli nie, to właśnie będzie koło ratunkowe.
Okej.
Możemy go użyć 3 razy. Więc czas na rundę numer 1.
A ja się trochę stresuję, tak szczerze. Nie wiem, teraz się zestresowałaś tym teleturniejem.
<laughs>
Nie mogę przegrać, Darka nigdy nie przegrywa.
O, widzę, że tutaj...
<laughs> O, konkurencja.
O, tak, tak.
Oczywiście, no dobra.
No dobra, więc mamy tak, ten sam smak chipsów.
Mamy ten sam smak chipsów, czy to jest...
Jezu. Śmierdzi starością.
W ogóle ja kojarzę skądś ten zapach.
Tak? A ty tak... <laughs>
<laughs> Dobra, możemy?
Aha. Wali kurzem. Czy są chipsy o smaku kurzu? Jak masz, to zakurz sobie, no.
Czekajcie, czekajcie.
Jakieś stare chipsy. Ale...
Mi się coś z tym bardzo kojarzy i mam wrażenie, że to jest ten smak. Nie wiem, czy jest taki smak ogólnie, bo to nie napisałem smaku, tylko jakąś rzecz, która tak smakuje.
Aha. Okej, dobra. No to co będzie najbliżej, to wygrywa.
No dobra.
Więc uwaga, ja mam grzyb slash trufle. Po takim kurzem.
Ej, bez kitu. A wiecie, co ja napisałem? Ziemniak na patyku.
<laughs> A ja chcę takie...
<laughs> Ale to takie... Nie, bo to smakuje tak jak, wiesz, gdzieś tam jedziesz na wakacje nad morze, nie? I bierzesz tego takiego ziemniaka na tym patyczku. Ej, to tak smakuje, przysięgam wam.
Darka, ale to są po prostu chipsy! To jest po prostu ziemniak ze solą!
<laughs> Ale one mają różne smaki, te ziemniaki na patyku.
No to jaki to był smak dla ciebie? Ten taki zwykły?
No taki zwykły ziemniak z solą.
Aha, <laughs> czyli chipsy solone.
<laughs>
<laughs> Po prostu.
No nie, bo chipsy solone nie smakują jak ziemniak na patyku solony.
Kocham cię!
Ja sobie wyobraziłem, że są lejsy i na tych lejsach jest ten ziemniak na patyku.
O, ale to byłoby super, by the way.
Ej, ale nie masz wrażenia, że to tak smakuje?
Tak, ale celowałam
Ej, ale serio teraz jak powiedziałeś, to bez kitu jakiś grzyb.
coś takiego starego na mnie, więc stary jest grzyb.
<laughs> Ja się popłakałem.
Dobra, czy możemy zobaczyć paczkę i dowiedzieć się, co to jest? Co?
Nie byliśmy nawet blisko.
Iberyjska szynka? Jakby... Ja w ogóle tu nie czuję szynki.
Ale ty byłaś bliżej. Przyznaję ci punkt dlatego, że ja też bym powiedział bardziej, bo mój to nawet nie był smak. Ja po prostu napisałem ziemniak na patyku.
Znaczy... <laughs> Powiem ci tak, jedyne, co to ma wspólnego z tym, co ja mówiłam, to to, że stare. Bo szynka iberyjska jest jakby taka, wiesz, że...
No. Byłaś bliżej. W ogóle ja byłem gdzieś w odległym uniwersum, także przyznam ci punkt, tak szczerze.
Nie wiem, czy mogę sobie na to pozwolić. No dobra, to jest taki zapasowy punkt, jakby się okazało, że nic nie zgadniemy, to załóżmy, że jest jakiś dodatkowy punkcik.
Okej. Dobra, no dobrze nam to wyszło, okej. Ale wiesz co, ja jadłem kiedyś bardzo podobne chipsy i ja próbowałem sobie wyobrazić, jaki to jest smak i może dlatego, nie wiem, mi się...
Ale rzeczywiście ten...
Nieważne, Darka chipsiarka po prostu.
Darka chipsiarka dzisiaj jakby nie...
No trochę...
Mało chipsowa. Ale powiem ci, to było trudne.
No. Ale ty masz za duży bagaż doświadczeń, jeżeli chodzi o testowanie jedzenia i ja zgłaszam tutaj teraz sprzeciw.
Ale sam powiedziałeś, że lubisz chipsy.
<laughs> Kocham chipsy.
<laughs> No właśnie.
Ale ja jem chipsy, wiesz, paprykowe albo zielona cebulka, a ty jesz jakieś chipsy, nie wiem, po prostu niesamowite smaki z całego świata.
Okej, to fakt, że mam... Dobra, w tym mam większe doświadczenie, ale tutaj jakby miałam wrażenie, że to jest grzyb.
No i szczerze byłaś bliżej niż ja.
Szykujmy się na rundę drugą i zobaczymy, jak nam pójdzie.
No na razie poszło nam słabo. O, ej, bardzo lubię tą konsystencję tych chipsów, taką...
Uuu, ja też. W sensie to jest jaśniejszy w ogóle.
O!
O!
No wow, bardzo specyficzny zapach.
O! Ty, ja chyba wiem, co to jest.
Ej, ja chyba też.
Dobre.
Ej, bardzo smaczne.
Chociaż czy powiem ci tak, są zajebiste, ale nie do końca wiem, co to za...
Są przepyszne. Ale nie wiem, co to jest. W ogóle nie pachnie tak, jak smakuje.
Dobra, ja zapiszę, bo chyba wiem. Naprawdę, temu mogłabym...
Ale nie mam żadnego pojęcia, co to jest za smak. Czy ja mogę koło fortuny? I powinno być takie <laughs> No, oczywiście, ja bym chciał koło fortuny.
Uuu! Dobra.
Kręcę w którą stronę? Obojętnie.
Obojętnie. A, B, C, ale super.
Jezus, dzięki Bogu!
A. Zupa cebulowa. B. Pasztet strasburski. C. Żabie udka.
Co to jest pasztet strasburski?
Zupa cebulowa. Ej, a ty słyszałaś też odpowiedzi, nie?
Bo to jest w zasadzie... No właśnie. I najlepsze jest to, że moje nie jest w ogóle <laughs> żadną z tych trzech rzeczy. A czy ja mogę zmienić?
No dobra, a co... Możesz, no. Zmień teraz, pozwalam ci na to.
Bo to w takim razie jest tak, jak ja bym też użyła tego koła.
No tak, no spoko. No ale dobra, no jak nie wiemy, bo faktycznie oboje nie wiedzieliśmy, więc ustalmy.
Dobra, no to jak nie jest żadna z tych, to ja... Ale to jest dziwne. Dobra, ja dam drugie. Ja daję pasztet.
A ty wziąłeś ten pasztet. A co tam jeszcze było? Trzecie, żabie udka. Jezu, że to będą żabie udka, to ja chyba się popłaczę, nie?
Żeby... Nie. Ja w ogóle... Dobra, pierwsza rzecz, którą zapisałam, to są oliwki albo oliwa.
Przysięgam ci, że ja chciałem dać oliwki.
Tak? No bo to smakuje jak oliwki.
Tak, ja... Jak oliwki.
No.
Ja pierwsze co pomyślałem, że to są oliwki.
Oliwki.
Oliwki, mega.
O.
Czy to smakuje cebulą? Trochę.
To jest cebulowe, z drugiej strony mam takie wrażenie czegoś takiego, jak już teraz usłyszałam te trzy, to coś mięsnego, więc ja obstawiam pasztet.
Ej, to może być pasztet.
Ale były oliwki.
A jak mam już zapisane, to już za późno. Dobra, ja dam zupę cebulową.
Pasztet.
Czyli wygrałaś. Ej, ale naprawdę smaczne.
Fogra. One są pyszne.
Ej, one są naprawdę smaczne. Ej, guys, naprawdę, polecanko.
No.
Mniam! W ogóle mniam, w ogóle są przepyszne.
No, są pyszne. Ale one są właśnie tutaj z takim czarnym tym i myślałam, że o, może takie zmielone oliwki. Myślałam sobie czarne oliwki, no.
Ale ja myślałem, że to są oliwki. Darka paszteciarka.
Nie rozkminiłyśmy tych zasad tak dobrze, bo <laughs> jeżeli ty zakręciłeś kołem, no, bo ja bym przegrała, ale ty też byś nie wygrał, bo bym dał zupę cebulową.
Ja na ucho powiedziałem, więc powiedziane. <laughs> No. No tak.
Dobra, to się nie zalicza, bo ja mam oliwki, tak.
Czyli jest 1-0. Ej, naprawdę smaczne.
Pyszne.
Jaka to jest w ogóle marka tych chipsów?
O właśnie, to są chipsy z Dealza.
Żartujesz chyba.
Mhm. Za dosłownie 2 złote.
5 dokładnie.
Dokładnie 5.
No to prawie.
I mają właśnie różne dziwne smaki.
Ale naprawdę mega.
I są pyszne.
Wyglądają bardzo smacznie.
I wyglądają mega podobnie, też mają te takie czarne kluski.
No.
Uuu! Okej. Dobra.
O fu.
Ja już wiem co to.
O, ja też wiem.
A się je? I mnie to odrzuca trochę. No to jest bardzo intensywne.
Ja nie wiem, czy ty masz napisane to, co ja.
No to uwaga.
<laughs> Zaraz zobaczymy. No.
Ocet? Ja mam trufle.
I to była trufla na pewno.
No tak mi się wydaje, bo ja lubię ogólnie trufle, ale to mnie odrzuca, w sensie jest tak mocne.
Znaczy ja jadłem truflę, ale...
<coughs> O, to śmierdzi.
Śmierdzi truflą, masz rację, no.
No, śmierdzi takim...
Ale jak ja to posmakowałem, mówię...
No ocet.
Sorry, ale jak ty <laughs> oblinąłeś chipsa.
No, a, przepraszam, a jak moje kubki smakowe mają, przepraszam, poczuć smak tego chipsa?
<laughs> Ale jakbyś jadł loda.
Powiedz.
Tak.
<laughs>
No.
O, A!
No, śmierdzisz tak.
To jest trufla.
Kocham tak. Przepraszam.
Tak.
Zobaczmy tą. Bo mi się wydaje. Trufla.
Mam wrażenie, że oszukujesz.
No.
<laughs> Śmiem twierdzić.
Jest... Nie byłam blisko do tej pory. Jakby to jest jedyny smak, który... Ale to tylko przez to, że to było mega intensywne.
No, było mega intensywne, a ja nie mam węchu i smaku, także...
Ale trochę serowe było też.
Ale właśnie, mam wrażenie, że takie...
No. Jak taki śmierdzący ser, ten taki francuski.
Ser, właśnie, ja też, wiesz, że zastanawiam się nad tym, dlatego napisałem ser i ocet.
O, a ja miałam, bo to było coś, co poczułam jako pierwsze i miałam takie, dobra, zostanę przy tym.
Nie, dobrze, dobrze ci to poszło, no.
No dobra, jestem chyba ready na kolejny test.
Aha.
To nie wygląda.
Nie wygląda to dobrze.
No nie, to jest czy w ogóle czerwone jakieś takie. Ale dziwne. Co to jest? <laughs> Lubisz kwaśne?
To jest ocet.
<laughs> Właśnie, no to myślałam, że to jest jak ocet.
Ocet jabłkowe?
Ale czemu to jest takie czerwone? Może to jest ocet winny. To...
Ale... Dzięki. To musi być ocet.
A czy to może być takie proste? I czemu to jest czerwone? A czy ja mogę zakręcić kołem?
Zakręć. Bardzo specyficzny smak.
Tak, że trzeba się przyzwyczaić do niego.
Mhm. O.
Podpowiedź.
A w sumie to jest... O, to z podpowiedzią jest fajniejsze chyba, no.
Coś owocowego i jest zamarynowane.
<gasps> Kurde.
A nie marynuje się czasami w ocecie?
<laughs> No tak, ale właśnie o to chodzi, że to jest jakaś rzecz marynowana w occie chyba.
Occie?
Ale ty jak zapisałeś ocet winny, to też będziesz bardzo blisko, tylko ja mam szansę być...
A ja nie zapisałem ocet winy, tylko ocet.
A, no to ocet, no. Ja też by... O kurde, coś w occie?
Ej.
Jakiś owoc w occie? No dobra. Ha.
Mm.
Nawet nie wiem, czy jest coś takiego. Owoc?
Mm.
A mam nadzieję, że... Dobra.
To jest owoc, prawda?
Ja obstawiam w takim razie, nie wiem, śliwkę w occie?
Nie, jakieś jabłko?
No dobra, ja dam śliwkę w occie, ale jakby nie wiem, czy to to.
No dawaj. Żurawina?
Nie zgadłeś, to śliwka.
Śliwka?
<gasps>
Przecież to jest japońska śliwka!
To musi być jakimś tytanem. O co chodzi?
<laughs> Ale...
Jak wy tutaj traktujecie ludzi?
Kocham! Ja stąd wychodzę!
<laughs> Wychodzę!
Wow, ale jestem w szoku.
Ej, I'm impressed.
Ja też.
Ej, jestem po prostu z ciebie dumny, tak szczerze.
Dziękuję.
Naprawdę.
To było ciężkie.
Ale że ty to po prostu pociągnęłaś, powiem ci to przepięknie.
Ale mi się wydaje, że powinieneś dostać pół punkta, bo dałeś ocet, a to jest ocet ze śliwką.
Ale pyszne.
Ale naprawdę dobre.
Bardzo specyficzne. A są smaczne, że jesz i tak, tak.
Mhm. No.
Powiem ci, że chyba bardziej mi to nawet smakuje niż te takie octowe, te takie sól i ocet, coś takiego.
Mhm. No tak, ja wiem, które, no.
Te są naprawdę spoko.
Tak, lepsze.
No.
Lepsze, bo mają jeszcze jakiś posmak dodatkowy. Ale nie zgadłem, że to śliwka nigdy w życiu.
No, ja bardzo strzelałam. Kolejna runda, jedziemy.
Te wyglądają bardzo smacznie.
Uuu, jakieś tam mają na sobie takie...
Prawie zapachu nie mają. Taki bardzo...
O, rzeczywiście. Ale dziwny ten chips w ogóle, zobacz. Dobra.
Nie wiem, co to jest.
Ale to jest... Co?
Od razu wiedziałem. O!
Ale to wali.
Okropne.
Mi to wali strasznie. O, czekaj, jeszcze raz.
Nie, nawet nie chcę próbować drugiego chyba.
Nie wiem, czy to... No dobra.
Może, że to jest to.
Tak, masz jajko sadzone.
Mhm.
Ja napisałam jajo, bo to wali jajem.
Mhm. Ale to smakuje takim sadzonym jajkiem.
Wali jajem. Masz sadzone, ale jak ty trafiłeś, że sadzone? Jak to jest możliwe?
Za pierwszym razem, jak posmakowałem tego chipsa, to mówię, o fu, jajko sadzone. Ale nie takie pyszne jajeczko sadzone z patelni, tylko właśnie jajko sadzone takie sztuczne.
Wow.
Ej, szczerze, byłem przekonany na setkę. Ja bym dał sobie rękę uciąć, że to jest jajko sadzone.
Niesamowite, to jest jak z tą śliwką, ale mi po prostu tak zapachniało jajem.
Naprawdę.
Myślę, że to jest możliwe, że mi wali jajem? Nie określiłabym, czy jest smażony, czy jest ten, ale ty miałeś, patrz, widzisz, czyli ty, a jesteś fanem jaj, czy nie?
No. Wiesz co, ja lubię jajka. Lubię pracę z jajkami, ale...
Ale tu poczułam, że...
<laughs> Ale tu poczułem, że to jajo nie jest za świeże, także ja podziękuję.
<laughs>
<laughs>
Kocham twoje wyczucie, dostajesz tak pełny punkt, że chyba bardziej się nie da.
Dziękuję. W końcu! Ja teraz taki płat po mnie, taka czarna łza i tak... <laughs> Dziękuję.
Dziękuję wszystkim moim fanom, którzy we mnie wierzyli.
Dziękuję. Chciałbym z tego miejsca pozdrowić dwie najważniejsze osoby w moim życiu. Mnie i siebie. Dziękuję.
<laughs> Dla mnie one są nawet smaczne.
Wiesz to dla mnie nie. Na przykład jak zjadłem tego jednego chipsa, to byłem pewny, że nie spróbuję drugiego.
Już miałeś... Ale ja widzisz, prawie opróżniłam.
No, możesz mi też oprosić, kochana ty moja.
<laughs> Dla mnie jest naprawdę okej.
<laughs> Oddam ci.
Jakby chipsy, jajo, spoko, ale na razie chyba najbardziej nam smakowały te pasztetowe.
Pasztet.
Kolejna tura.
O.
One wszystkie wyglądają tak samo.
Tak samo.
O Jezu.
Ryba.
<laughs> Chips.
No!
Co?
<laughs>
Chips na smaku makreli?
O! O!
O! Co to jest? O Jezu.
O! Ej, naprawdę makrela to jest chyba taki obrzydliwy ten smak, taki, tak chamsko daje. O! Kochani, uważajcie przed tymi kamerami, bo to...
Nie no, wali rybą.
Daje, ale to na pewno jest ryba. Jaka? Nie mam żadnego pojęcia, ale napiszę ryba, ukośnik makrela, bo smakuje jak te puszki takie.
No. Tak, o, sardynki.
O!
Ja mam sardynki ryba, ty masz makrela ryba, ale...
Kawior.
O Jezu, nie jesteśmy chyba taki fancy.
Ale ryba to ryba.
No wali rybą. Ale patrz, tu wcale tak nie pachną.
Ale to w ogóle nie pachną. Ja miałem wrażenie w ogóle, że nie mają zapachu.
No. Chipsy ziemniaczane z kawiorem oraz aromatem kawiorowym. One mają w sobie kawior? 0,18%.
O, to jest prawie 1%.
No. No powiem ci, kurde, aż mam ochotę spróbować jeszcze raz, czy poczuję kawior, ale to była taka ryba, taka śmierdząca, <laughs> taka ta puszka.
Ale szczerze, ja myślałem, że nie wytrzymam tego. Ej, straszne te chipsy.
No.
Te chyba były najgorsze.
Tak, były najgorsze, ale zapach w ogóle.
Ale zapach naprawdę nie, w ogóle zapachu jakby nie miał.
I to jest straszne, bo ja mam ochotę jeszcze raz tego spróbować. No, może mniej rybny, bardziej kawiorowy. Teraz, ale nie, to jest taki...
Jak już zaczynasz to mielić, to w pewnym momencie jest posmak taki
Robi taki... Taki właśnie rybiej ikry.
makreli. Czyli 0 punktów.
Chyba tak. Albo po punkcie.
Albo po punkcie, bo ryba to ryba.
Tak, bo ryba to ryba, tylko inna forma.
Dobra.
To jest niedojrzała ryba.
Mhm.
O, te ładne, te takie łyse.
Te takie, ej, te wyglądają bardzo tak fancy, powiem ci.
Mhm. Tak.
Nie mam zapachu. Pachną wszystkie tak samo jak tamte.
No, jak słone po prostu.
Mhm. Prosecco. <laughs> To jest jak prosecco.
To jest owocowe i słodkie. To jest słodkie. Jak takie...
Ale nie czuję taki
Może trzeba polizać. Ty, jak się liże, to jest...
Przysięgam ci, że jak prosecco. Z czego jest prosecco zrobione?
No.
Z jakiej? Z winogron.
No. Ale rzeczywiście lepiej czuć smak, jak się liże te chipsy. Ty no, naprawdę smakuje jakimś takim...
Winogrona jakieś takie skiśnięte.
No.
Napiszę winogrona, tani winiacz.
Mhm. Jakimś owocem mi to.
Może pisząc winiacz mam na myśli winiacz, jakieś prosecco, jakieś takie, wiecie.
Prosecco. Ja bym dała...
Bo przysięgam, mam na...
Jakiś...
Ej, no chyba, że weźmiemy sobie koło fortuny.
O, możemy razem wziąć?
No dobra, weźmy razem.
Wziąć razem.
No, weźmy razem, dobra.
O, no to razem, no.
Tylko sobie nie mówcie wtedy, napiszę.
Dobra.
Dobra, to ty kręcisz.
ABC, o ja.
O. <laughs>
Mhm.
To jest coś płynnego.
A, wygrałem to.
No dla mnie to taki właśnie bardziej albo taki sok, albo właśnie wino. Są chipsy smaku wina?
Ja mam wrażenie, że mogą być, no.
Dobra, to ja
Bo to mi trochę zajeżdża właśnie winogronem.
daję wino.
Tak, no dobra, no.
<gasps> Prosecco!
Prosecco! <laughs> Oh my god!
Nie wierzę w to. Pierwsze, co powiedziałeś, to prosecco.
Ej, szczerze? Boże, ja chyba jestem medium. <laughs>
Medium, no naprawdę, bo serio, bo to jedyne, co ja czułam, to właśnie jakieś takie słodko, jakiś taki wiem.
A ja mówię, ja tak posmakowałem, mówię, o Jezu, prosecco! Ja mówię jak prosecco. Ej, to jest niesamowite.
Wow. Ale patrz, jak daleko zaszedłeś z pierwszej rundy ziemniaka na patyku do prosecco. Excuse me. Ej,
A ja myślę, ziemniak na patyku w ogóle.
Boże, jaka wieś, love it.
Wow, dostajesz tak zasłużony punkt, jak z tym jajkiem.
<clears throat> Burżujki to my wiemy, po prostu.
Serio, bo gdzieś jajko sadzone. Wow.
To mi zalatywało się takim prosecco na początku, a później mówię winogrona, bo tak sobie myślę o smaku prosecco, mówię, kto robi chips o smaku prosecco, like what the fuck.
No. These.
Ale szczerze, one może nie są smaczne, ale są ciekawe.
Wow. Nie są.
Są ciekawe, bo ten smak jest taki...
Ale wiesz, co mi nie odpowiada? To, że one są słodkie.
No.
Tych chipsów bym w ogóle nie jadła.
Mhm.
Ale na przykład jajo bym zjadła. Prosecco jakby no, no.
O ja kocham te.
Ja ci mogę... O, co to jest? Kochasz te? Znaczy, ale
Mhm, kocham te chipsy, bo ja sobie mogę je położyć na język. Ja wiem, co to jest już chyba.
A, w sensie ten kształt. No właśnie, tak jak wącham, to mi się wydaje, że też wiem, ale...
Mhm. O!
O, o.
O!
Wow, kto sprzedaje takie chipsy? Ej, nie spodziewałam się, że... <laughs>
Jezu, po co się...
Ej, serio, straszne to jest. O!
On się tak nie piecze.
A my zjedliśmy po jednym chipsie.
Ale ja wiedziałem, co to jest od razu, jak powąchałem.
No właśnie tak powąchałam i czuję, że coś jest takiego...
Mhm.
Tego się nie da chyba pomylić.
Mhm. Wasabi.
Wasabi. O Jezu, jakie to jest ostre.
Co to jest?
Co? Los Calientes Verde. To są jakieś papryczki chili, stary, a nie wasabi.
To, ale to smakuje, przysięgam wam, jak powącham, mówię wasabi.
Tak, bardzo pikantne chipsy o smaku sosu Los Calientes.
A sos Los Calientes to czasami nie wasabi, tylko w płynnej formie.
Właśnie już patrzę.
Z takiej tej. Ej, ale powiem wam, że pierwsza sekunda kładę... Ja byłem pewny, że to jest wasabi. Pierwsza sekunda, ale tak.
No.
Bo jeżeli to są to samo co wasabi, no to po punkcie dla nas, bo byliśmy bardzo blisko, nie?
No.
Serrano and habanero.
Ale wiesz, co mi się wydaje? Że mnie bardzo zwiódł ten kolor i zapach.
Kolor i zapach. Zapach pachnie jak wasabi.
Wow. Ale w smaku teraz ja po prostu czuję rzeczywiście ostrość, ale nie czuję już tej chrzanowatości wasabi, bo wasabi to jest chrzan.
Mhm. Tak, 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 tak.
O, widzisz, bo on piecze tu, a chrzan piecze z tyłu.
Mhm. Z tyłu.
A byłyśmy takie pewne.
Ja przysięgam ci, że ja bym dał sobie ręce uciąć i już bym nie miał rąk.
Ja też. I ja miałam takie...
Przysięgam ci, ja byłem pewny jeszcze ten kolor, ja mówię wasabi.
Mhm.
Od razu jak to wleciało na tackę, ja mówię wasabi albo jakiś koperek, albo coś innego.
Wow.
Teraz to już w ogóle będziemy mieć zero smaku, przez wszystkie nasze kubki smakowe są.
No, ale jestem w szoku, bo naprawdę bym była...
No.
Uuu, ej.
Keczupowe?
No właśnie wygląda jak to takie...
Keczupowe, no.
<laughs> Ale to chyba byłoby zbyt proste. Nie wiem.
Jezu, ej, pot mi leci. Wyobrażacie sobie to?
O, wow, weź sobie tak, weź sobie chusteczkę. Chcesz wiatrek?
Nie, ale tak.
<laughs> Nie, jest okej.
Ale naprawdę się aż spociłem, wyobraźcie sobie, jak to musiało być gorące, jakie to musiało być ostre.
Ostre.
Chrupkę.
Dobre.
Przepyszne.
One są ostre? Czy mi się wydaje? Bo już nie wiem, czy mi się nie...
Nie wiem, czy mnie piecze od tego, czy od tego.
No, ja chyba bym wzięła koło.
Ja też bym wziął koło, bo nie wiem, nie mam pojęcia.
Bo nie mam pojęcia. No. Sam się, co to jest w ogóle za firma? Bo wygląda to jak te Laysy Sticksy.
Mhm. Mhm. Bo Jezu, ale tak już.
Ja wycieram oczy, ty wycierasz czoło.
Oczywiście.
Dobra.
Ty kręcisz teraz, bo ja kręciłem ostatnio.
Bo to było... Aha, dobra. No to próbujemy.
Teraz ty kręć.
Podpowiedź. Będzie trudniej.
Będzie trudniej, no.
Ale zawsze możemy wziąć jeszcze jedno, bo zostało nam...
Mhm. Ja!
<laughs> Będziemy kręcić do skutku. Dobra.
Ale i znowu będzie podpowiedź. Tak,
Jest to po prostu jakaś odmiana papryczki.
chili.
No, ja myślę, no bo jest czerwone, ale jest słodkie. <gasps> Już wiem. Znaczy nie wiem, czy to będzie to, ale tak...
A mogę jeszcze raz koło sam?
O! Damn, Darka spryciarka!
No.
Kurde.
Błagam ABC. Yes! Yes!
Przebiegły lisie! Ale Jezu, jak idealnie ci weszło!
No. Słucham.
Pieprz cayenne, jalapeno, chili.
Chili. Chwila.
<laughs> Co?
Pieprz cayenne.
No
Habanero, chili.
A to była papryczka, więc pieprz cayenne to jest.
pieprz cayenne to chyba też jest papryczka. W sensie musiałam...
Cayenne też jest papryczka.
<gasps> Jezu. A ja powiedziałem od razu chili. Trzymać się tego? Ciekawe jestem, co ty tam masz napisane.
<laughs> Nie ma takiego koła fortuny.
<laughs> Nie, no dobra, zostawię chili. Trzymam się tego, co powiedziałem.
Ja mam zapisane sweet chili. Bo są jakby to jest... <laughs> Bo jest słodkie.
Ale wiesz, że chciałem napisać słodkie ten, no dobra, sweet chili.
Co to?
Hot chili.
A, hot chili. Chili mamy po punkcie.
No, niech będzie po punkcie, no.
Ty masz zapisane chili, ja mam zapisane sweet chili, więc raczej ty powinieneś mieć może pół punkta.
Mhm.
Zależy, kto wygrywa. <laughs> Ale jak ty obstawiasz w
No tutaj
Tu zależy.
ogóle?
zależy dużo bardzo od tego.
O nie. Bo jest napisane chipsy o smaku papryczki chili, czyli ty wygrywasz.
Czy ja punkt, a Aga pół punkta?
Albo tak, ale tak może być, no.
Powiem wam, że nie spodziewałam się, że tutaj podzielicie na pół punkta i okazuje się, że macie remis.
Nie! Serio?
<laughs> Dlatego, że ja dostałem pół punkta i teraz ja tobie dam pół punkta i <laughs> wygraliśmy. Ej, ale to jest, ej, szczerze, bardzo fajne zakończenie to jest.
Bardzo fajne, ale to znaczy, że obydwoje musimy nagrać? Ja bym nagrała.
Czy nie nagrywamy? Nagrywamy, to będzie beka.
No, będzie beka.
No jasne.
Czyli poczekaj, to ty musisz wymyślić mi, a ja tobie.
Dobra, ale ja właśnie nie wiem, co tobie wymyślić takiego.
A, tylko musimy to nagrać na takiej zasadzie, że słuchajcie, że dawno już tam o tym myślałem, żeby to powiedzieć, ale no teraz, dzisiaj jest ten dzień.
Ale to musi być coś mocnego, co?
Nie, może być takie w sensie po prostu...
No poczekajcie, ja muszę pomyśleć. To jest ciężkie do wymyślenia coś takiego na biegu.
Dobra, ja mam dla ciebie.
<laughs>
Ja tego aż tak nie kminiłam jak ty, w sensie, że to musi być takie...
No właśnie, aha, to my tego nie kminimy tak mocno?
Znaczy, powiem ci, co ja wykminiłam, żebyś nagrał, że zawsze chciałeś to powiedzieć, a dopiero teraz się odważyłeś, że masz prawą stopę większą od lewej.
No.
<laughs> I że musisz
<laughs> Ej, dobra!
upychać w lewego buta.
<laughs> Zajebiste! Zajebiste, w ogóle bym na coś takiego nie wpadł. Poczekaj, to musi być na przykład...
No.
Albo wiem.
O!
Na przykład, że nie widzisz na jedno oko i że zawsze udawałeś, że widzisz.
No.
A może jesteś daltonistką i przez tyle lat nie wiedziałaś?
A i dlatego robię make-upy dobre, ale robię to totalnie z dupy.
No ej, a to jest dobre, tak trzeba zrobić, no. Dobra.
Okej, czyli że jestem daltonistką.
Że jesteś daltonistką i że tak naprawdę nigdy nie wiesz, jaki kolor make-upu używasz.
Musimy to nagrać, jak wyjdzie w dniu wyjścia odcinka.
Tak, no.
Albo dzień przed.
Ja zrobię sobie zdjęcie, no.
Po publikacji filmu następnego dnia możemy nagrać wyjaśnienie, że no słuchajcie, to było do odcinka i tak dalej.
Tak, zrobimy. Tak.
Cieszę się, że przyjąłeś zaproszenie, mimo tego, że nie wiedziałeś, co będziemy nagrywać. Ja kocham tak robić po prostu. Zapraszamy na pewno na zamianę kosmetyczną, jak się pojawi na kanale Beauty.
Oczywiście.
A tymczasem pamiętajcie, że na tym kanale widzimy się w każdą środę, a na kanale Beauty w każdy piątek. Jeżeli jakimś cudem nie znacie Dariuss Rose, to wpadajcie na TikToka i na Instagram. Będzie tutaj podlinkowane. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa!
Buziam was.